Witam bardzo serdecznie, ja jestem Fir, a ze mną jest...
Soap jestem. Jakby ktoś nie wiedział.
Tak, a to jest nasza nowa seria Let's Play z PS Ops MW3. Mamy tutaj misję, żeby nie kłamać naszych kochanych widzów. 4. Atak i odwrót, no i ją rozpoczynamy. Za poprzedni odcinek kolegę chcę bardzo przeprosić. Graliśmy na poziomie trudności weteran, na misji bardzo trudnej, ponieważ Rusków nie lubimy i w realu, i w grach, a tam trzeba było ich tłuc. A przepraszam, Amerykanów, ale ruskimi my byliśmy, to było jeszcze gorzej. Także byłby bardzo zbulwersowany, został miejsce na wszystkie strony. I za to ja muszę za niego przeprosić, bo on sam się do błędu nie może przyznać, prawda?
Bardzo, bardzo przepraszam.
Ponieważ, no właśnie, to jego kanał.
Dlatego również pozwoliłem mojemu przedmówcy zacząć, ponieważ ja się tak wstydziłem przeprosić, że on musiał to zrobić za mnie.
Widzicie, ale spokojnie, mydło, jesteśmy z tobą, prawda, prawda. A teraz tylko, ja już tak, żeby było naturalnie, powiem, że mydło dobry jeszcze jak byliśmy, wpadł na pomysł jakże genialny, żeby materiał urozmaicić, a nie tylko bezsensownie tłuste boty w MW3.
Tak, też was kocham. Tak, będziemy
Będziemy opowiadali o naszej wiedzy, o pierwszej wojnie,
o odwiecznej wojnie. Dwóch gier.
tak zwanego starciu kolosów, a mianowicie w lewym ringu, jak to pisał w Action, przepraszam za spoiler, w lewym narożniku MW3, aktywnych filmów,
A w prawym będzie Blood Life 3, którego ja będę tutaj bronił i podawał argumenty.
czyli krój było już po nas, bo właśnie padłem, a ty tu nie wejdziesz.
No to aha.
Tak. Od nowa. <laughs> Przepraszamy.
O, spoko.
Usterki techniczne. Ale jeżeli pozwolisz, mój drogi przyjacielu, ja może zacznę.
Tak. No chodź, wyskocz już, żeby nie było usterek.
Na tapetę... Dobra. Ale na tapetę mydło rozkazał mi, może, bo ja bym się nie zgodził, wziąć MW3. Modern Warfare 3.
Nie grałeś w BF3, dlatego...
Grałem, no, ale i mam dość duże porównanie, bo grałem nie u siebie. Od razu mówię, że jestem taki biedny, że nie stać mnie na własną kopię. Grałem u kolegów, u znajomych, byłem w miarę trzeźwy wtedy. Grałem i na konsoli, i na PC, więc mam porównanie. Ale o tym może tam później sobie jeszcze groszy myślę. A mianowicie, jeżeli pozwolisz, że wezmę sobie na tapetę MW3. Jeżeli ktoś tam siedzi chociaż odrobinę w branży gier, na pewno to, co powiem, nie będzie dla niego żadną nowiną. Ale takie swoje moje takie małe zawsze zdanie warto się przedstawić. Mianowicie MW3, jak wiadomo, jest mistrz w dziedzinie interaktywnych filmów. No i wiele osób mówi, że MW3 to już kotlet odgrzewany od Koda czwórki, że to jest to samo, to jest nudne, to jest złe i
Ej, sorry, że ci przerwę, ale jest inna gra.
No.
Niestety na PS3, bo sobie w nią nie zagram, a chętnie bym zagrał, która jest mistrzem interaktywnych filmów. Jest to Heavy Rain.
Heavy Rain, ale to jest gra roku 2010, o ile się nie mylę, przepraszam, jeżeli się mylę, ale
To jest gra zajebista, oglądałem let's playa, stary taka.
nie wiem, ja też oglądałem i jestem zachwycony nią, ale niestety to jest gra zbyt wysokiej lotu dla mnie, ale to jest gra, która dostała tytuł roku 2010, o ile się nie mylę. I to jest gra po prostu, wiesz, no, a MW3 właśnie i ona prawie że jednogłośnie zebrała oceny najwyższe, a przy MW3 trwa wojna. Właśnie dlatego chciałem to poruszyć, bo no, ludzie mówią, że tak, że słusznie, może nie, ale tu jest dużo rzeczy powtarzanych, tam są nowe rzeczy, ale też mało takie, no mało nowości jest, to jest ten sam silnik, wbrew pozorom od części czwartej, Cod 3, Call of Duty 4 Modern Warfare. I trzeba przyznać, znaczy,
Od dwójki, sorry, że przerwa, ale od dwójki jest ten sam filmik.
może, przepraszam za błąd. I też, no jeżeli, takie moje odczucia osobiste, że ludzie mówią, że to jest o to nudne, to jest, jak powiedziałem, to jest B, nudne, odgrzewane i w ogóle głupie i nie powinno się w to grać. Ale to jest tak, owszem, oni to odgrzewają, owszem, to wszystko prawda, ale czego by nie mówić i do czego wiele, wiele osób, fanboy może innych gier, a może też normalnych graczy, nie chce się przyznać, gra się w to przyjemnie, że gra się w to przyjemnie, odgłosy broni może nie są zbyt realistyczne, ale przyjemnie się go słucha, fajny jest model, jak przeciwnik obrywa, mimo że jest ten sam od paru części.
Tak.
Gra jest generalnie, no wbrew pozorom, nawet ładna tam, nawet przynajmniej na PC-tach, bo w sumie nie wiem, czy lepiej na PC wygląda, czy nie, ale wygląda, no porównania nie mam, ale no ładnie wygląda wbrew pozorom. Na dzisiejsze standardy może minimum za mało, ale wbrew pozorom to jest ładna gierka, fajnie się z niej tłucze i taka moja rzecz to jest taki mój, nie wiem, może spisek, może coś takiego, co wymyśliłem, ale rzecz, bez której MW nie byłoby MW i nie miałoby takiego wzięcia. Zauważ, straż przeciwnika jest ten dźwięk, to takie, ja nie wiem, czy to było słychać, no a to takie pyk pyk, no nie?
Pyk, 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 pyk.
I ten dźwięk, ten krzyżyk, który się pojawia przy celowniku, i jakby tego wszystkiego było mało, oczywiście super wyskakujące na środku ekranu na żółto punkty doświadczenia. To są rzeczy, które... To jest może to, ja też mogę... O, taki podam to na przykład, taki może mało znaczący, może nie do tematu, ale jest tak. Z tego co ja wiem, jestem pewien, w sklepach takich większych marek, Rezerwet, Saturn, Empik może, nie wiem, czy ktoś zauważył, ale w sklepach tak pachnie. Nie, chodzi mi o zapach taki, nie wiem, nowości, takie wszystko, rzeczy zapakowanych w folię nowiutkich i tak pachnie w
Smażonego kotleta? O to ci chodzi? Taki odgrzewany na tym samym tłuszczyku.
Może?
Oj, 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 Bozia pokarała. Karma.
Nie wiem, jakie ty masz tutaj skojarzenia, mój drogi przyjacielu.
<laughs>
Ale mówię ci, że...
Ej, pomógłbyś.
Czekaj, o ja zrobię jeszcze raz, chwilę.
No to my to wytniemy. Bo nie chcę już znowu tego zrobić.
Ładnie, bo szkoda naprawdę, no.
Tak, to ta misja już się tam kończy i zaczniemy od następnej misji. Sorki za wszystko.
Witamy po bardzo dość krótkiej przerwie.
Tak, bardzo przepraszamy.
Wystąpiły kolejne błędy techniczne.
Tak.
To oczywiście to nie było ani trochę naszej winy.
No, dokładnie.
Zostaliśmy zmuszeni wykopania zbity pysk z tamtej misji, więc z nosem dumnie kolejnej.
I przepraszamy od razu, że nie nagraliśmy zakończenia, ale tą misję przechodziliśmy 3 razy i za każdym razem z powodu błędów technicznych musieliśmy zaczynać od nowa.
Ja już przestanę właśnie. 5. Właśnie, dokładnie.
A ta misja tam już się kończyła, za 10 sekund wziąłby nasz helikopter.
Dosłownie.
Nie teraz.
I opowiem wszystko i dziękujemy. I ja przepraszam, tyle pieprzę o tym MW, za przeproszeniem.
Tak, jesteś fanboyem, rozumiemy.
Więc...
Dobra.
Bo nie jestem.
Sorki, mieliśmy to nie cisnąć.
Ale...
Dobra.
Wyjątkowo tego dnia.
Tak.
<clears throat> Ale dobrze, no teraz może ty powiesz teraz coś o Battlefieldzie, ze swojego punktu widzenia.
No to ja bym... No to sorry, ty żeś takie kazanie pierdzielnął, że ja nie wiem, czy będę to potrafił odtworzyć. Choćby w połowie o Battlefieldzie.
Spoko, ja jestem dość wyszczekany.
Ty chyba się do tego długo, dosyć... Chyba dosyć się do tego długo przygotowywałeś.
Nie, ja to wszystko na żywca, ja jestem taki wyszczekany z natury.
No to weź sobie kup jakąś nagrywarkę, albo ja ci będę zgrywał, to będziesz komentarz podkładał. Większą furorę zrobił.
Może mi wszyscy mówią, że ja tam wygadać, sorry, że głupi, ale jak w szkole byłem, to zawsze Polaka wypracowanie to wiesz, no na parę stron, kumple zawsze o, wow, lol, ile on pisze, no nie, w ogóle WTF.
No dobra. No to może ja coś powiem o tym BF3.
Ale...
No to nie jest odgrzewany kotlet, jak jest...
Battlefield.
No dobra. Jak jest w przypadku tym MW3, że... To tylko naprawdę fanboye mogą powiedzieć, że to jest odgrzewany kotlet. Jest to gra na nowym silniku graficznym Frostbite 2. Ten silnik na pewno wygląda lepiej, ale model zniszczeń jest lekko spieprzony. Nie podoba mi się zupełnie, ponieważ zarówno...
Znaczy, Mydło, przepraszam, że ci się wetnę.
No.
<clears throat> Zniszczenia, jeżeli mogę ci się też wciąć, z tego co słyszałem, znaczy no słyszałem, no, widziałem i miałem porównanie z Bad Company 2, to jest ich więcej, dokładnie więcej jest ich, ale są mniej dokładne. To jest taki haczyk w tym B2.
Oj, nie zgodzę się z tym.
Znaczy no może, ja tam miałem takie porównanie, słyszałem takie opinie, mogę się mylić, proszę mnie tutaj nie trzymać za słowo. Ale mu dalej.
No, model zniszczeń według mnie oczywiście jest niedopracowany. Tak jak kolega mówił, jest na pewno mniej dokładny. Po drugie, mniej rzeczy można zniszczyć zarówno na PC, jak i na konsoli. Podobno w Back to Karkan to poprawili, przynajmniej tak słyszałem, ale znowu z innego źródła usłyszałem, że jest to samo, może wręcz nawet jeszcze gorzej. Ja tam nie wiem. Oj, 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 sorry, duży lag. Niestety nie ten dysk, kurde, wybrałem co trzeba. Już przeszło, okej.
Poprawka, którą wprowadzili według mnie, taka najważniejsza, to to, że można się położyć. To mi się bardzo podoba. Co dodatkowo lubię w serii BF3.
Nie,
W Call of Duty gram, bo to jest Call of Duty, a w BF3 gram po prostu dla większego fanu. Ponieważ w BF3, jak wiadomo, są pojazdy i zawsze można wziąć ten helikopter, ten wóz opancerzony. I kolejna rzecz, jest to po prostu teamwork, jakiego w Call of Duty nie zaznamy. Podobno w Call of Duty stawiali bardziej na teamwork, ale jakoś tego nie widzę.
znaczy, sorry, że ci to jest znowu wetnę, ale po prostu no nie wyrobię. Chodzi o to mianowicie, że zauważyłeś, o ile ktoś gra w Koda, może zauważył, ten system trophy, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, trophy. Chodzi o to, że wstawiasz i to chyba odbija, tam powstrzymuje dwa pociski RPG, o ile się nie mylę. No ogólnie dwie rakiety powstrzymuje. To było po to, że właśnie tam przewidywali twórcy, ma wyglądać tak zespołowo, sobie jakieś w snach wyobraził, że gracze zajmują punkt na dominacji, jeden jest pełnomyślny, czy na grupie na Xbox Live, stawia,
Powiedz mi, kto oprócz mnie tego używa, a ja używam tylko dlatego, że jak leci Predator, to ja się szybko pod tym kładę i mnie nie trafia.
znaczy, no, ale wiesz, stawia ci takie coś i żaden idiota z RPG-iem, jak to pewno miało miejsce, znaczy no miało miejsce w innych częściach, bywało na dominacji.
Z granatami też tak.
Ale wiadomo, MW3 to jest to, jak słyszałem gdzieś, przepraszam, jeżeli ktoś za jakieś serwisy, to może już słyszał taką wypowiedź, ale to jest, jak usłyszałem, plac zabaw w 1000 milionów graczy, młodszych i starszych, a ci młodsi są właśnie, bywają też mniej honorowi. Ale kontynuujmy mydło, sorry, że ci wchodzę w słowo.
No spoko, kurde, ja już nawet zapomniałem, o czym ja tu mówiłem. Jakiego laga złapałem. Aha, o tym teamworku mówiłem.
Wiesz,
Generalnie według mnie w Call of Duty, przynajmniej w takim publiku, zwykłym, zwyczajnym publiku, nie ma żadnego teamworku, wszyscy są sami. I tak jak kolega mówił, system trophy, naprawdę rzadko kto tego używa, a jak ktoś już tego używa, to używa tylko dlatego, żeby skampić się w jakimś budynku i położyć ten system trophy, żeby żaden tuber go nie wykurwił po prostu stamtąd, bo tak mu łatwiej po prostu. Czasami nawet tych Claymore, a właśnie, jeszcze MW to jest wesoły świat Claymorów. I gdzie byśmy nie poszli, tam jest Claymore. Albo ta Bouncing Betty. Bo granaty, jak wiadomo, w MW3 są dosyć średnie, a w BF3 są dużo lepsze niż w MW3 granaty, co jest dla mnie śmieszne. Ale dobra, ja miałem mówić o tym BF3. Teamwork, mamy własną czteroosobową drużynę, to mi się podoba. I w tej czteroosobowej drużynie możemy tak naprawdę robić praktycznie wszystko. Możemy się dogadać, że my latamy helikopterem, kolega nas naprawia. Możemy się dogadać, że dwóch idzie na punkt, dwóch snajperami osłania albo innym pojazdem. Ojej, chodź, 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 chodź. No i I po prostu ten teamwork jest. Ostatnio właśnie bawiłem się trochę. Wziąłem robocik saperski, a kolega, który zapraszał mnie tutaj przed chwilą do grupy, widzieliście chyba kto, jeździł w czołgu. Ja ciągle pod nim tym robocikiem byłem i tak całą mapę jeździł i miał wynik 26-0 i to jest ten teamwork, o którym mówię. Kolejna rzecz, co miażdży po prostu Call of Duty dla mnie, to są serwery dedykowane. Kto wie, może jakby były te serwery dedykowane w Call of Duty, ten cheat detection byłby dużo lepszy, może więcej graczy by się przerzuciło z BF3 na MW3. Mi się osobiście serwery dedykowane bardzo podobają. Czekam z niecierpliwością także na CS-a Global Offensive, ponieważ słyszałem, że będzie możliwość połączenia się Xboxy i PS3 będą możliwość miały połączenia się w jednym lobby.
Nie, też sorry, ale chamsko ci się wetnę, bardzo przepraszam. Ale nie pamiętam też, która konsola, czy Sony, czy Microsoft się nie zgadza. Ale to sorry, też może to się zmieniło. Ale słyszałem, że Xboxy chyba, Xboxy nie będą mogły się połączyć. Ponieważ Microsoft tam jakoś, no nie odpowiada mu to, ale może to się zmieniło, to jest stara informacja, którą słyszałem.
A to ja nawet o tym nie słyszałem, ci powiem szczerze.
Może to się zmieniło, tak tylko mówię. Znaczy, tak tylko mówię, że to też nie jest pewne, że Microsoft coś tam, no Microsoft tam ma jakieś problemy chyba, nie wiem, może ma okres czy coś.
No może, on ma takie okresy.
Generalnie, no i generalnie się tym może nie zgadzać, ale to jest stara informacja, proszę mnie nie chwytać, to się tak zmienia z dnia na dzień, z godziny na godzinę, ja tutaj też mogę mało powiedzieć, ale sorry, że znowu ci wchodzę, mów dalej.
No, <laughs> bo tak z drugiej strony to jak ty tam zszedłeś, bo ja nie wiem, nawet jak się tam schodzi, zapomniałem już. Aha, tutaj.
To są schody.
Fajnie będzie, śmiesznie by to wyglądało, jak wszyscy jadą na turniej w CS-a Global Offensive, nie? Wszyscy myszki, klawiatury, kompy, na lana takim, nie? A ja na przykład sobie przychodzę z Xboxem i padem w ręce, nie? I jestem na lanie. Hu, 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 kurde.
O, to jeszcze raz cię wetnę, bo nie mogę robić. Widziałem testy tam w którejś gazecie, nie pamiętam. Też proszę tutaj nie mówić, że tam, że pady są że dobrze, tam nie robić kłótni, tak? Ale widziałem tam gdzieś statystyki, gdzieś ludzie robili po prostu próby. Dawali, brali jakichś ludzi, znaczy ludzi, którzy na Xboxach grają tak długo, w gry, bardzo, że tak ogarniają. I takich ludzi, którzy tam, wiadomo, tam niedzielni gracze z PC-ów i dawali po prostu przypisany do ich, nie wiem, do ich przyzwyczajenia sprzęt, dawali CS-a i grajcie. No i właśnie z tego, co odkryli, to gracze, niedzielni gracze, tak to no, cisnęli nawet, wygrywali z zawodowymi graczami na padach. Znaczy, no nie oszukujmy się, myszka jest wygodniejsza.
Tak, z tym się zgodzę.
Ma co się kłócić.
Ale jakby stary wyjadacz z CS-a na kompie dostał pada, nawet pada do ręki i ogarniałby średnio tego pada, to niedzielnego gracza z CS-a, który nie umiał ogarnąć myszki i klawiatury, by pojechał. Na pewno.
Tak, ale są, wiesz, te granice.
Ponieważ wiedziałby, jak się poruszać w CS-ie, wiedziałby, co ma robić, jak cele mapy wykonywać. Dobra, kolejny przeszliśmy.
To po prostu.
Sprawdzę miejsce na dysku.
Troszeczkę
A, dopiero 9 minut nagrywamy. Możemy spokojnie jechać dalej możemy. W sumie to jedną misję chyba nawet zdążymy tylko zrobić, bo 5 giga free space'a zostało.
tak przejadły.
Dobra, jaka jest następna misja?
O Firewall, misja, gdzie jeden obsługi działka, a drugi jest... Czekaj. Pozwól, że ja się trochę pokampię działkami, bo nie mam nawet siły już teraz nic robić. Ale pogadać możemy normalnie, więc jedziemy.
Dobra, jedziemy. Jakby mi się tak skończyło miejsce na dysku, to ja szybko przełączę dyski i będę nagrywał dalej.
Pan, że...
Na drugim mam 12 giga, także spokojnie.
Dobrze. Spokojnie, mydło. Nie martw się. Dobrze. O Boże. Ale, no, o czym mówiłeś, bo właśnie się urwał wątek.
No.
A bo właśnie, znaczy właśnie chciałem zauważyć, że <laughs> mieliśmy mówić o MW i BF, a ty zacząłeś o CS-ie, GO.
Dobra. Sorry, to... Ja Polak do mnie wiadomość wysyła. A dobra, głosowa to nie będziemy odsłuchiwać. Może jakieś intymne sprawy. Dobra.
Świntuchu.
<laughs> Dobra, to o co się...
Dobrze, ale do rzeczy, bo
No wiesz, ja tak mam, bo dosyć długo grałem w Source'a, no i tak jakoś się rozgadałem o tym CS-ie.
no, w Storca to nie mów, ja do dzisiaj gram w CS-a 1.6, o ile się nie mylę, z kumplami. I to jest giera, której no, <laughs> ci powiem, to jest giera po prostu nieśmiertelna. Ja nie wiem, co jest w tym CS-ie, niby broni tam w miarę normalny wybór, niby tam system nie jest jakiś rewolucyjny, też ciężko mi powiedzieć. Ale to jest naprawdę fajna giera, naprawdę. To jest legenda, każdy o CS-ie słyszał i tu nie ma co gadać. Ale wróćmy do wątku głównego, bo jakiś tytuł odcinka by można było napisać, no nie?
Tak.
Powiedz właśnie o tym BF, czy coś jeszcze o BF-ie możesz powiedzieć?
A na czym ja skończyłem? Na serwerach, prawda? Mapy. Mapy w BF-ie <laughs> miały być troszkę większe. Ale nie przeszkadza mi to, ponieważ ja gram na konsoli. Jak wiadomo, na konsoli jest dużo więcej.
Błędy techniczne, przepraszam. Jesteś?
Tak, jestem, czekaj, zaraz będę.
Przepraszam. Właśnie, że tak to ujmę, trochę kiepski moment sobie tam u ciebie wybrali, ale...
No, miałem problemy. Tak, wiem, kiepski moment, zdążyłem wyciszyć. Niestety parę giga już się nagrało. Nic tu nie zrobię. Może mi...
Ale...
coś z dyskiem zrobili, to mogliby tak sobie momenty wybierać. Dobra. No to mapy, mi to nie przeszkadza, ponieważ ja gram na konsoli, a tam jest, jak wiadomo, dużo mniej graczy, więc mniejsze mapy to jak dla mnie bomba. Na pewno są te mapy lepsze niż w MW3, ponieważ w MW3 nie ma żadnych otwartych map.
Uważaj, bo ten, prosi tyłem.
A w BF3... Weź do mnie nie strzelaj. Czekaj, dobra, zmienię dysk, bo mi już tak laguje. To do zobaczenia za chwilę. Dobra, witam się z nami znowu na kolejnym dysku twardym.
Przerwie przez... Tam były prawdziwe błędy techniczne, prawdziwe.
Tak, były prawdziwe błędy. No i wreszcie normalnie. Weź do mnie nie strzelaj.
Tam, to co u ciebie gość?
Jezus.
Czas. Dobrze, nie martw się mydło. Znaczy, tak kończąc ten twoją wypowiedź, tam nie chcecie też skracać. O BF-ie coś jeszcze byś chciał dodać? Tak może nie wiem.
Że mapy są, że jak wiadomo, w MW3 nie ma żadnych otwartych map, a w BF-ie te mapy są. Niektóre mapy podobają mi się mniej, niektóre bardziej. Aha, i jeszcze chciałbym jedno powiedzieć, że BF3 według mnie potrafi dać trochę więcej fanu niż to MW3. Zależy jeszcze komu, ale mi nawet na konsoli potrafi naprawdę sprawiać duży fan, ponieważ ostatnio ze znajomym biliśmy na operację Metro, wzięliśmy klasę z latarkami, snajperki z latarkami, ustawiliśmy maksymalną czułość i próbowaliśmy udawać właśnie tych pro elo quickscoperów z MW3 i udało nam się wbić wynik 20, 20, 25 na ileś tam się udało.
Uważaj, idą tyłem.
Temu drugiemu też podobnie. KD ratio było powyżej 1, ale to co przy tym jaj było, to naprawdę. Być może w poprzednim komentarzu o tym mówiłem i nawet może wynik podałem, może się jednym, dwoma fragami różni.
Ty.
Pamiętam, że było 20, na pewno powyżej 23 i świetnie się bawiliśmy. Na poprzedniej mapie także jeździliśmy jeepami i wysadzaliśmy te jeepy.
Ty.
Tak śmiesznie, bo na własnych minach wysadzaliśmy w powietrze i <laughs> to mi naprawdę fan sprawiało, było to śmieszne. No dobra.
O, to znaczy... To wszystko, co byś chciał? Tak tylko cię...
To na razie. Weź zdejmij ten helika, zdejmij.
A jest. Znaczy jeżeli kończysz, czy jeszcze nagrywa się?
Nagrywa cały czas. O.
To właśnie tylko jeżeli jeszcze... Bo ja już taki wygadany jestem, że muszę się też swoje żale wylać z siebie, do was nasi kochani widzowie. Że, znaczy właśnie to mówię się o tych mapach. I one są słusznie pomieszczone. Naprawdę słusznie są pomieszczone, że nie są takie duże jak na PC-cie. To znaczy no wiadomo, ilość graczy i tak jest no dla mnie, przepraszam, że jeżeli kogoś ubiję teraz, ale jest śmieszna dla mnie.
Nie.
Battlefield, pole bitwy, własny chłopa to jest gra w paintball jak w Call of Duty, a nie wojna. Ale dobrze, no przepraszam, no po prostu to nie są w stanie udźwignąć tego, co dźwiga PC. To nie jest nasza wina, niczyja. Także tutaj nic nie działamy. Ale no trzeba przyznać, że nawet przy takich rozmiarach mapach, jeżeli mamy z kim grać, a Xbox Live właśnie to bardzo ułatwia też, sorry, jeżeli się tutaj tej konsoli. Ale no, <clears throat> przepraszam, ale naprawdę to może dać więcej fanu. Mapy właśnie w Call of Duty zostały stworzone tak, znaczy, by kamperzy mieli no trudniej, z snajperkami się było ciężko grać.
Podobno.
No to czy kamper zawsze znajdzie, oczywiście kamperzy to jest taka, nie wiem, może rasa, może takie stworzenia.
Helikopterki są dwa, weź mi coś zrób.
Wiem, właśnie widzę.
Człowieku, dwa heliki.
Gadaj. Ale
Wiesz co, zmień to. Ja teraz chcę trochę z działka postrzelać.
tam na porządnie kryj.
Dobra, tylko wybierz rolę.
Ja to też <laughs> zapomniałem się znowu poskarżyć.
Jest.
Znaczy ja w ogóle skończyłem, bo się teraz mnie wybije z rytmu, no.
No, te działka się wybiły rzecz mu. O mapach nam tutaj opowiadałeś.
O że mówię, że to jest no słuszne, że są mniejsze. A, i o fanie, mówię, Call of Duty to jest takie... Czy tak dostajesz karabin w łapę i niech się dzieje wola Boga, tam idziesz, tłuczesz się tam, wie co się stanie, to się wie właśnie tylko Bóg, tam można, wiecie, rzucić granat, wbić 9 fragów jednym granatem, to jest możliwe, przecież to jest Call of Duty. No i to nie jest złe, to gra może dać dużo fanu, ale mówię, no, dla mnie to tutaj tej koło, taki teamwork, to jedyny jaki może być takie, że nie wiem, wspólne kampienie może, bez urazy oczywiście dla nikogo i dla tam gra jest, mówię, gra jest dobra, ale
Tak, ja w MW2 miałem ciekawą przygodę z MW2, ponieważ razem z trzema kolegami wbiliśmy się na deathmatcha i po prostu kampiliśmy w jednym budynku i mi się udało Nuka wbić tak palcem w dupie, że tak powiem. I było to dosyć śmieszne, ponieważ kampiliśmy w jednym budynku, a przeciwnicy się na nas jak na zombie rzucali. Prawdę mówiąc, już po pewnym czasie nawet ich nie interesowali inni przeciwnicy, tylko my, kampiący w tym budynku. Dlatego to było dosyć śmieszne. No ale mów dalej.
Bo mówię, Call of Duty to jest, znaczy może być tam teamwork, może razem, wiadomo, że razem w grupie, jeżeli gramy, więcej działamy, bo się dogadamy, dowiemy się, gdzie jest ally, przeciwnik, fajnie, ale to nie jest Battlefield, to nie jest Battlefield, gdzie można, wiadomo, ten się do pojazdu, ten obsadza działko, ten robi to, ten ich osłania właśnie jako snajper, ten wzywa nalot zaraz, czy coś takiego.
No dokładnie.
Możliwości jest masa. Oczywiście, o, Spec Opsy, które teraz my mamy zaszczyt grać. BF-ie są też. I tu jest właśnie tak, z tego co też usłyszałem, z Michejka. Tam dowiedziałem się.
Gdzie on jest?
A, ta, nie, oleciał. A nie, przyleciał drugi. Znaczy ten.
Dobra, dostał, dostał, dostał. No mów dalej.
Ja mówię, bo z tego co ja słyszałem o kampanii całe życie nie miałem radości przejść w BF-ie, ale z tego co słyszałem to no i nie jest to, znaczy miał być, no, znaczy
Tak, tak, kampania w BF-ie to jest tylko dodatek.
to jest tak, żeby, to jest ten praktyka wielu ludzi, kampania na PC, sorry, że się odnoszę do PC, ale no nie mogę inaczej, znaczy wygląda obłędnie i wszyscy twierdzili, że to wprowadzi jakieś nowości, jakieś nowiny, że Bóg wie, co się stanie, że wiadomo, jakieś nowe mechanizmy, pomysły nowe, że to będzie rewolucja. Na rozum wygląda obłędnie, ale mówią, że to jest, no, chamsko mówiąc, to jest trochę żywka szkoda. To też jest dużo skryptów, interaktywnego filmu, mało tam na czytelne miejsca, gdzie jeżeli nie pójdziemy dalej, to wrogowie będą się respili do końca życia.
No i nie wiem, czy tak jest w BF-ie.
I tutaj to może krótka też chyba, też według mnie, no nie przy całej, ale też słyszałem, że nie jest zbyt długa. Na konsolach też wygląda no
No, nie, no nie,
brzydko, ale właśnie.
na PS3 może brzydko wyglądać.
Hejki lecą dwa.
Ale na Xboxie całkiem przyzwoicie z teksturpakiem wygląda.
Bo ten czas leci. A ten tekstur pack to też jest ten minus. A w sumie no, to jest tylko trochę parę minut więcej instalowania. Na pewno te heliki z ziemi, bo ja tam mam 50 sekund. Helika za plecami.
Ty, a ja mam pomysł na następny komentarz.
<clears throat> No i mu... To powiesz mi po nagrywaniu.
Dobra, powiem ci.
Ja to mam 40 sekund.
Chociaż może powiem, żeby wszyscy wiedzieli, że następny komentarz może zrobimy o tym, co jest lepsze, znaczy Boże, co jest lepsze. Czym się różni PS3 od Xboxa, ponieważ kolega tutaj osiada obydwie platformy i może się coś na ten temat wypowiedzieć.
O, a... Wiem. No tutaj ci powiem, że ja się mogę rozgadać nawet dłużej niż dzisiaj. Jeżeli oczywiście mi pozwolisz.
Nie wiesz, zbiję cię.
<clears throat> I kończąc tak, takim aktem może, takim krótkim, powiem tak, Call of Duty to jest Call of Duty, gra, którą można pograć, można się podenerwować, ale no, w którą po prostu przyjemnie jest trochę sobie potłuc, zwłaszcza swoim kumplem jak mydło, można sobie to pograć. BF, Popa, na PC miaży, najlepszy shooter, jakiego osobiście miałem zaszczyt grać na PC-cie. Na konsoli trochę słabsza wersja, ale też jest no ta esencja współpracy. Nawet jeszcze bardzo dobre, świetne produkcje. Ja do żadnej z nich osobiście, poza tym co wymieniłem, nic nie mam. Coś chciałbyś dodać, Mydło?
Nie, to dobra, to wszystko. Ja się z wami żegnam, wy komentujcie, subskrybujcie.
Dziękujemy.
Wiecie co tam robić. Na razie.
Pracujmy do następnego.
Tak, do następnego razu.